Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Wielu z Was, posiadaczy laptopów, ma również Linuxa, albo wielu z Was, użytkowników Linuxa, ma również laptopy, tak? Jak wiadomo, Linux na laptopie czasami no to średnio tak działa, tak? Chodzi głównie o wytrzymałość baterii. Słuchajcie, na portalu Oh My God Ubuntu CO UK pojawił się post w piątek, czyli wczoraj, na temat świetnego programu Slimbook. Slimbook, który ma optymalizować baterię w Linuxie. Dotyczy to przede wszystkim Ubuntu oraz Debiana. Ubuntu, Kubuntu, Xubuntu, Lubuntu. Na tym powinno to działać bez najmniejszych problemów. To jest rzecz podstawowa. Czy działa na Mincie? Nie mam pojęcia, bo to jest jako PPA. Być może na Mincie jest to zrobione w inny sposób. Natomiast ja wam pokażę sposób, który działa po prostu na Ubunciaku. Słuchajcie, co tu jeszcze dużo mówić. Program działa. Pokażę wam go na żywym laptopie, na prawdziwym laptopie HP 8440p ze zintegrowaną starą kartą Nvidia. No dobra, żeby nie przedłużać już tego wstępu, zapraszam na filmik. Słuchajcie, w piątek 20, to chyba było 8 maja, tutaj kolega Joey Snedonet, przepraszam, nie Tegys, tam Tegys, zamieścił posta. Zamieścił posta, ja film opieram właśnie na tym poście. Kolega tutaj przedstawił aplikację Slimbook. Slimbook, która ma właśnie, tak jak mówiłem na wstępie, pomóc naszemu laptopowi dłużej pożyć, tak? Może nie będzie to, nie wiadomo, godzinny wzrost albo 5-godzinny wzrost na baterii pracy, ale powinno to dużo, dużo pomóc, tak? Coś jak profile poboru mocy w Windowsie, tak? To samo mamy tutaj w Linuxie. Oczywiście istnieje aplikacja TLP, która również coś takiego umożliwia. Teoretycznie tam do niej jest GUI, tak? Ta aplikacja tutaj Slimbook jest jak najbardziej graficzna, działa w każdym Ubunciaku i w każdym bodajże Debianie, tak? Tak to jest tutaj przynajmniej na stronie internetowej producenta napisane, że tak być to powinno, tak? Ona powinna współpracować również z programem TLP, tak? Do optymalizacji. No to już trzeba wypróbować. Ja TLP nie mam zainstalowanego na tym laptopie, który sobie za chwileczkę tutaj zobaczycie. Słuchajcie, firma Slimbook, tak w ogóle, jest to firma z Hiszpanii, która oferuje laptopy z Linuxem. Nie tylko System 76, ale również ta firma, możemy sobie tutaj laptopiki kupić z laptopem, znaczy laptopiki, laptopy z Linuxem zakupić, słuchajcie, popatrzmy sobie na tą chwileczkę, bo to jest, myślę, ciekawy temat. Slimbook, ładnie te laptopy wyglądają, naprawdę się fajnie prezentują. Mają one teoretycznie nawet 10. generację Intela.
Proszę bardzo, tak to ładnie tutaj, to są ultrabooki dokładnie. Chciałbym takiego potestować, kurde, fajnie by było. No szkoda, no w Polsce niestety, no wygląda jak wygląda, tak? Szczególnie jak ma się kanał, który ma ledwo 6000 osób, no to można zapomnieć o takim sprzęcie, że ktoś taki sprzęt do testów prześle na przykład, tak? Tym bardziej do Linuxa. Zobaczcie, jest tutaj Plazma, jest tutaj instalowany GNOME. No naprawdę bajka, są tutaj różne rodzaje i procesorów, i trójka, i piątka, i siódemka w różnych konfiguracjach, są wersje z AMD-kami. Tutaj dyski NVMe, naprawdę wypas, po prostu wypas. Jest możliwość wyboru albo Windows, albo Linux. Da się? Da się, oczywiście, tylko nie w Polsce, bo w Polsce to wiadomo, że wszyscy mają to wszystko gdzieś, tak? No, lubię sobie ponarzekać do tego. Są jakieś tutaj dziwne, ładne rzeczy. Są z Ryzenami 4000 seria. Bomba, naprawdę świetny, świetny temat, że tak powiem. Dodatkowo macie tutaj napisane albo Windows, albo Linux, wolność wyboru i tak dalej, więcej GNU Linuxa, macie wszystko ładnie tutaj elegancko opisane na tej stronkach. Podoba mi się, naprawdę takie podejście mi się po prostu podoba. Jeden potrzebuje Windows, a drugi nie i wystarczy mu zwykły po prostu Linux, tak? Tutaj są również dużo mocniejsze laptopy, nie tylko te Slimbooki. Popatrzcie się na to, Intel, AMD, Pro Xy i one również mogą być, że tak powiem, wyposażone po prostu tutaj w Linuxa, bez najmniejszego problemu, tak? To jest coś pięknego po prostu, naprawdę super sprawa. I tutaj naprawdę producent zaszalał, powiem to tak, że zaszalał. Dajmy sobie na przykład kup teraz. Cena takiego bardzo mocnego Ryzen 9 5900HX około 1900 euro. Czy to jest dużo? Nie wiem, ja się w rynku laptopów nie orientuję. W każdym razie proszę bardzo, bez systemu Ubuntu, możecie mieć dual boota z Windowsem, tam dopłata jest 160 zł do windy, to znaczy 160 euro do windy, przepraszam bardzo. Ale na czymś takim bez problemu macie zainstalowane Ubuntu, jest powiedziane, że ono będzie chodzić, jest angielski układ klawiatury, dyski mogą być w rajdzie. Popatrzcie się na tą konfigurację, na konfigurację tego sprzętu. Kurde, chciałbym to przetestować, coś takiego to się w głowie po prostu nie mieści. No marzenie, tak? Po prostu marzenie, ale marzenia się spełniają. RTX 3070 i producent mówi, że to będzie działać na tym Ubuntu. Słuchajcie, PPA wygląda w ten sposób. Oczywiście komendy wszystkie pod filmem zawsze są. Ewentualnie tutaj macie, możecie sobie zatrzymać film i to należy wpisać. Add repository, oczywiście nie aktualizacja, tylko przełączymy sobie na język angielski, tak? Apt get, czy tam apt, update i tak dalej.
Tutaj mamy informacje pełne, jest to ciągle rozwijane, jak widać, ciągle robione coś do przodu z tym wszystkim, więc naprawdę super. A ja zapraszam po prostu, od razu przenosimy się teraz na maszynkę wirtualną, znaczy, przepraszam, jaką maszynkę wirtualną, na laptopa, na HP 8440 ze zintegrowaną Nvidią tylko i wyłącznie. I słuchajcie, cud się zdarzył, bo ta Nvidia mi ruszyła na Ubuntu. A ta Nvidia wymaga sterowników 340 i kernel 5.8 i to działa bez problemu. Dobra, za chwilę sobie zobaczycie. Zapraszam. Okej, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Proszę bardzo, mamy tutaj HPK od środka. HP 8440, laptopik piękny, działający. O dziwo to wszystko mi ruszyło. A wiecie, co jest najlepsze? Co jest dość niesamowite, powiem jeszcze tak, że udało mi się odpalić, nie wiem jakim cudem zresztą. Proszę bardzo. Nvidia tutaj jest zastosowana Quadro, stare Quadro z 2012 roku. To jest NVS 3100, jak dobrze pamiętam. NVS 3100 MK. Ona działa sobie, jak widzieliście tutaj, na sterownikach 340, 107, 108. Aplikacja Slimbook, tak? Czy Slimbook, jak ona się tam nazywa? Jak to instalujemy? Słuchajcie, jedna piękna, fantastyczna komenda, znaczy dokładnie dwie. Pierwsza, musimy dodać sobie tutaj repozytorium do Slimbooka. Add apt repository. Oczywiście ta komenda będzie w opisie filmu. Jeżeli ktoś chciałby sobie skopiować, proszę, będzie elegancko. To jest pierwsza komenda, którą należy tutaj zrobić, tak? Druga komenda, którą należy tutaj zrobić, to jest coś takiego, czyli update systemu oraz instalacja tego programu Slimbook Battery. No okej, możemy to zrobić w dowolnym Ubuntu, z tego co wiem, tam kolega, który to opisywał na Oh My God Ubuntu, również na stronie producenta, tak, na tej hiszpańskiej stronie producenta jest napisane, że działa to na każdej wersji Ubuntu i Debiana teoretycznie. Czy działa na przykład na jakimś Pop OS-ie? Podobno chyba tak. Czy na Mincie? Nie wiem, nie dam głowy. Musielibyście sobie to teoretycznie i praktycznie sprawdzić, tak? I teraz tak, słuchajcie, jako że mamy tutaj laptopa, ale on jest w tej chwili podłączony do ładowania, bodajże zaraz sobie tutaj zobaczymy, przynajmniej postaram wam się to pokazać, że on w tej chwili akumulator sobie tutaj działa na ładowaniu, tak? Więc ja go od ładowania tutaj odłączę, żebym nie odłączył tego, co nie trzeba czasem, bo będzie problem. Odłączone jest zasilanie w tej chwili. Odłączyliśmy w tej chwili zasilanie. Ta aplikacja mi tutaj chodzi w tle, co prawda, ale w tej chwili jest ustawiona chyba standardowo. Czy jest? Dajmy owkę, o. Dajmy owkę. Moje hasełko piękne, cudowne. I zobaczymy, dajmy mu chwileczkę. Pozostało godzina 53 minuty teoretycznie, tak?
Ta aplikacja jest w tej chwili wyłączona, ona sobie nie działa tutaj. Niby jest w trayu, możemy z niej całkowicie wyjść, żeby nie było. Zobaczymy, czy w ogóle coś się zmieni, tak? Teoretycznie powinno tutaj być bardzo dobrze, powinno to działać. Może cudów tutaj nie zrobi, nie zrobi wam, nie wiem, z pół godziny, 8 godzin laptopa, tak? Ale dużo naprawdę tutaj może nam teoretycznie pomóc. Pozostało 2 godziny 14 minut. Ok, ogarnijmy sobie to spokojnie. Mamy 2 godziny 14 minut teoretycznie. I teraz tak, Slimbook. Slimbook. Najpierw wam pokażę, jak tutaj wyglądają ustawienia tego czegoś, tak? Sorry za rozdziałkę, ale nie dam rady ustawić tutaj innej, żeby mi po prostu graber chodził i to wszystko. To w ogóle jest, widzieć, nie wiem czy widzieliście, chyba wam pokazywałem, jak wygląda ta przejściówka. To jest przejściówka z D-Sub VGA na HDMI i jeszcze emulator Edida jest wsadzony, emulator monitora do kompletu, żeby to działało. Słuchajcie, tutaj mamy opcję, tak? Aktualny tryb jest Balanced. Ja tutaj na razie nic nie będę zmieniał. Tutaj macie wszystkie ładne, fajne funkcje. Możecie sobie włączyć automatyczną hibernację, na przykład po 3 godzinach w zawieszeniu, tak? Tutaj mamy powolutku, co de facto może się dziać. De facto możemy sobie ustawić baterię, tak? W jakiś tam dowolny sposób. Maksymalne oszczędzanie baterii, proszę bardzo. Tutaj możemy sobie również wybrać proca. Ma chodzić na max, czy ma chodzić na minimum, profile i tak dalej. Zarządzanie, power save i tak dalej, wszystko tutaj jest. Włączanie, wyłączanie różnych rzeczy, tak. Tutaj akurat w tym trybie, jak widać, jest włączona Graphic Card Saving Profile, czyli jest włączona, prawdopodobnie powinna działać tutaj karta intelowska, jeżeli jest wbudowana. Ja mam tylko tutaj Nvidia, tak, dlatego ten procek stary nie ma wbudowanej własnej grafiki. Widzicie, jest tutaj pełne włączenie oszczędzenia, tak? Pełne włączenie oszczędzenia, dobrze po polskiemu to powiedziałem. Tu możemy sobie teoretycznie brightnessem sterować, chyba to nie za bardzo działa. Ale zobaczymy potem, dajmy sobie na 18%, nie będzie. Balanced jest na 70% i maksimum prezentuje się w ten sposób. Tu mamy baterię, informacje o baterii, jakie tutaj są, że jest to Packard, bla bla bla. Time to empty 1,8 godziny, tu macie watogodziny podane, napięcie i tym podobne rzeczy, tak. Informacje o tym czymś, ok, dajmy sobie anuluj. I teraz tak, pozostało teoretycznie 2 godziny i 3 minuty, tak? Zobaczymy, czy coś w ogóle tutaj u mnie to zmieni. Niech każdy sprawdzi to ewentualnie u siebie, że będzie miał po prostu taką zajawkę. I wtedy możecie coś w komentarzu napisać, czy to działa, czy nie działa. A widzicie, godzina 55 minut około tutaj jest, tak? No to teraz włączmy sobie ten programik i dajmy sobie na Energy Saving, tak? Oczywiście musimy to potwierdzać hasłem roota, dlatego że tutaj są zmiany systemowe i tak to nam po prostu teoretycznie i praktycznie wygląda. Ja widzę, że już mi się ściemniła matryca tutaj na laptopie, jest dużo ciemniej.
Jest dużo ciemniej. Bateria poleciała, no bo używam w tej chwili tego laptopa, tak. Więc trzeba by to ewentualnie zobaczyć po dłuższym po prostu czasie, czy rzeczywiście to pomoże. Z tego co wiem, no proszę bardzo, 2 godziny 31 minut. No jest różnica. Ponieważ tutaj taktowania wszystko jest obniżane, teoretycznie jest wyłączane chyba też również Wi-Fi i inne rzeczy, tak? Dlatego myślę, że to coś pomoże. Spróbujemy obniżyć jasność ekranu. Na laptopie mi się zmniejsza, to mówię wam od razu, bez problemu mi to działa. Tutaj na nagraniu tego nie będziecie widzieć, ale ja widzę na laptopie, że matryca się bez problemu przyciemnia. 2 godziny 31 minut i teoretycznie nam to pozwoli sobie tutaj pracować. Mamy jeszcze dodatkowo na zasilaniu z akumulatora, wyłączenie komputerka i tym podobne rzeczy tutaj się prezentują. Bluetooth. Jest włączony tryb samolotowy, czyli oszczędzanie jest maksymalne, prawdopodobnie Wi-Fi też jest wyłączone. Oczywiście, że tak. Mamy tutaj wyłączone 2 godziny 18, godzina 59, no ma jeszcze coś robi, to teges. A zobaczmy sobie teraz, jak wygląda temat na Maximum Performance. To jest max. Takie testy, które ja wam teraz pokazuję, to jest pikuś de facto, tak? Ponieważ to powinno się sprawdzić po dłuższym czasie używania na danym profilu, czy jest jakakolwiek różnica. Myślę, że będzie, na pewno będzie. Nie będzie to ogromna różnica, tak? Ale zawsze wam trochę tej baterii przybędzie, zawsze troszeczkę wam to po prostu pomoże de facto, bo wiadomo, że GNOME lubi żreć, tak? GNOME naprawdę lubi żreć baterię, no bo opiera się głównie na akceleracji GPU, tak? No, a jeżeli ta aplikacja wyłącza niektóre tutaj rzeczy, być może będzie potrzebny restart, jeżeli chodzi o Nvidia Prime, nie wiem tego. To być może po prostu wam to troszeczkę pomoże. Warto zastosować, dlaczego nie? Teoretycznie praca godzina 54 minuty. Teoretycznie praca z TLP, czyli tym programem, który też podobno ma pomagać w laptopach, też jest to, znaczy współpracują te programy i TLP, i ten Slimbook, tak? Więc de facto jest duża tutaj możliwość, że naprawdę wam to po prostu pomoże i zauważycie, że to po prostu jest jak najbardziej ok. Oczywiście tryb najmniejszej wydajności, czyli najbardziej oszczędzenia baterii. Znowu widzę przyciemniony tutaj na maksa ekran. No ale ja mam Nvidię, tak? Tak jak to mówię, ja mam tutaj akcelerator cały czas włączony i tego się nie da ogarnąć. Ale jak widzicie, animacje są wyłączone, bo ja już to zauważyłem. Patrzcie. Proszę bardzo. W tej chwili się zachowuje na maksimum oszczędzaniu, a dajmy sobie maksimum performance.
Maximum performance, popatrzmy sobie. Widzicie? Mam nadzieję, że ten programik Wam pomoże. On jest, myślę, dość prosty w obsłudze. Nie będzie tutaj większego, to powiem, problemu z ogarnięciem tego całego bałaganu. Każdy będzie mógł sobie go dostosować tak, jak chce, tak. W jaki sposób tam będzie chciał. Zaszkodzić wam nie zaszkodzi dodać, tak? No nic, mam nadzieję, że tym filmem troszeczkę wam pomogłem, że te osoby, które korzystają z laptopów, będą mogły ten program przetestować, zobaczyć. Tak jak mówiłem, PPA możemy dodać w Ubuntu dosłownie każdym. To nie jest tylko wyłącznie Ubuntu, może to być Kubuntu, Lubuntu, Xubuntu, Bujibuntu i inne tego typu rzeczy, tak? Ubuntu też oczywiście. Kolega tam mówi, że działa podobno na Debianie. No tak jak mówię, Mint, nie mam pojęcia, jakieś FerenOS i tak dalej, trzeba by to sprawdzić. Jeżeli jest to oparte na tym Ubunciaku, to powinno to jak najbardziej nam ładnie pracować i pomóc. Po prostu powinno nam tutaj pomóc. Słuchajcie, zapraszam pod film, będą linki do tego, będzie tam komenda również podana, te dwie komendy, które zostały użyte. Co jeszcze? Zapraszam na Discorda, jeżeli ktoś ma ochotę, albo czegoś tam szuka pomocy, albo chce pogadać, albo coś. Do kompletu jest stronka facebookowa, jest możliwość wsparcia mojego kanału. Jeżeli ktoś ma ochotę przez PayPala, tudzież tam w inny sposób, bodajże przez Tipply, czy coś takiego, to chyba Tipply. Ewentualnie po prostu łapka do góry, subskrypcja, jeżeli Ci się podobało i masz ochotę na więcej tego typu materiałów około Linuxowych, powiem to tak, około Linuxowych po prostu. I co? Słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmie. Bardzo dziękuję za obejrzenie. No i trzymajcie się cieplutko, miłego tam dnia, tygodnia, czy kiedykolwiek to w nocy na przykład sobie oglądajcie. Trzymajcie się ciepło, cześć!